Nagrywam dalszy ciąg. Dla tych wszystkich ekologów. Pojechałem tylko po jeden świstek do gminy Baranów Sandomierski rano o 6 godzinie. I dalej będziecie pieprzyć głupoty, że niepotrzebne są samochody, niepotrzebne jest nic. Miałem wybrać jeden świstek. Podróżuję od 6 rana i wróciłem dopiero o godzinie, już Państwu podaję, 11:05 na Połaniec. I z racji tego, że nie ma się czym dostać na wieś do mnie, gdzie jest mój obecny adres zamieszkania, musiała żona po mnie przyjechać samochodem. I dalej będziecie mówić o jakiejś komunikacji zbiorowej za 50 zł miesięcznie. Dalej będziecie wymyślać, że trzeba podatki od samochodów płacić. Nie ma czym ruszyć się, nie ma komunikacji, zniszczyliście PKS-y, jeżdżą prywaciarze busami i to dobrze, że bardzo mili, bo bilet z Mielca kosztuje 12 zł na Połaniec. Ale co dalej? Co dalej ma zrobić normalny człowiek, taki jak ja i moja rodzina, gdzie mieszka na wsi 7 km od Połańca? Czym mamy jeździć? Mamy sobie kupić elektryka? Za co? Za co? Pytam się za co, tych wszystkich zielonych za co? Mieszkacie w dużych miastach, macie komunikację zbiorową, jesteście cwani. Proponuję przeprowadzić się na wieś i pożyć 2 tygodnie i codziennie starać się dojechać do pracy na godzinę 7 rano i wrócić po 15. Byle jaka wieś, nie musi być nasze okolice. Proponuję to Państwu, zanim zaczniecie pieprzyć jakieś farmazony i głupoty. Nie wiem, czy mnie puści YouTube, bo nagrywam to od rana. Moją trasę po zaświadczenie rolne do sąsiedniej gminy, ponieważ mieszkam w tej chwili w innym województwie. Dlatego chcę to opublikować, niech ludzie to usłyszą. A co mam zrobić na przykład z dojazdem z dzieckiem do lekarza? Mam malutkie dziecko, chłopczyka. Oczywiście mam starsze córy, bardzo fajne i super dziewczyny. Nie będę tego pokazywał, może tylko przejadę po samochodzie, żeby udowodnić, że jedzie z nami mój synuś kochany. Nie będę pokazywał twarzy. I moja żona prowadzi samochód. Musiała po mnie przyjechać, gdyż postanowiłem się wybrać komunikacją publiczną po jedno zaświadczenie. 50 km od domu. Żeby zrobić coś takiego, potrzebne jest ponad pół dnia. I to dobrze, że jeszcze coś jeździ. Bo gdyby żona nie przyjechała po mnie, to bym potrzebował cały dzień, żeby dojść na piechotę do miejsca zamieszkania. Więc skończcie pieprzyć głupoty, tylko zajmijcie się naprawdę problemami ludzkimi i potrzebami, gdzie ludzie nie w dużych miastach tylko żyją, ale żyją również na wsi. Zastanówcie się nad tym, politycy. A nagrywam se.